Czy ty też chciałbyś dzisiaj tak zagrać na akordeonie? Pewnie ci się jeszcze nie uda, jeżeli się uczysz, ale wiem, co zrobić, żeby ci się to mogło udać. Zapisz się na moje bezpłatne szkolenie pod tytułem Jak zdążyć przed Wigilią, czyli kolędy na akordeonie dla początkujących i bardziej zaawansowanych. Już w najbliższy czwartek, 24 października o 19:30, w którym powiem Ci, jak ćwicząc przez maksymalnie 15 minut dziennie zagrać w te święta kolędy przy wigilijnym stole, bez względu na to, na jakim etapie gry na akordeonie jesteś, a jak masz instrument w domu, rodzina na pewno Ci nie odpuści. Szkolenie jest absolutnie bezpłatne. Wystarczy, że zapiszesz się, klikając w przycisk zapisz się na szkolenie lub wejdź na akademiamuzykanta.pl /live i tam kliknij ten przycisk. Zapraszam.